Nigdy nie sądziłam, że Sylwester stanie się najbardziej upokarzającą chwilą w moim życiu. Stałam tam, Julia, w progu tego, co kiedyś było moim domem, czując, jak mój własny świat wali mi się pod nogami. Okrutne słowa mojej macochy wciąż rozbrzmiewały w moich uszach, mieszając się z szyderczym śmiechem mojego przyrodniego brata. Nie wiedzieli jednak, że mój ojciec zostawił mi coś więcej niż wspomnienia. Klucz, który miał wszystko na zawsze zmienić. Jeśli lubisz tego typu historie o przezwyciężaniu trudności i sprawiedliwości, nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału, ponieważ zawsze dzielimy się takimi opowieściami. I powiedz nam w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądasz. Uwielbiamy wiedzieć, skąd pochodzą nasi obserwatorzy. Wszystko zaczęło się 6 miesięcy temu, gdy mój ojciec zmarł po długiej chorobie. Miałam 25 lat i pracowałam jako niezależna graficzka, mieszkając w rodzinnym dworku, który odziedziczył po moich dziadkach. Był to piękny, rodzinny dworek na przedmieściach dużego miasta, otoczony ogrodami, które z taką miłością pielęgnowała moja mama przed śmiercią, gdy miałam zaledwie 12 lat. Przez ostatnie 5 lat życia tata był żonaty z Bożeną, kobietą, która pojawiła się w naszym życiu, gdy miałam 20 lat. Przybyła z synem, Kamilem, zaledwie 2 lata starszym ode mnie, leniwym mężczyzną, który nigdy w życiu nie przepracował ani jednego dnia. Od pierwszej chwili czułam, że coś jest z nimi nie tak, ale tata wydawał się szczerze zakochany, a ja nie chciałam być problematyczną córką, która zrujnowałaby jego szczęście. Choroba taty postępowała i była bolesna. Przez te okropne miesiące to ja byłam przy nim dzień i noc, wożąc go na wizyty lekarskie, podając leki, gotując mu specjalne posiłki. Bożena i Kamil pojawiali się sporadycznie, zawsze z wymówkami o ważnych zobowiązaniach, ale w ich oczach widziałam, że czekają tylko na nieuchronny moment. Tydzień przed śmiercią tata wezwał mnie do swojego pokoju. Był bardzo słaby, ale w jego głosie było coś pilnego, co mnie zaalarmowało. Drżącymi rękami wyjął spod poduszki mały, złoty klucz, stary i ozdobny. Julio, moje dziecko, powiedział z przerwami, chcę, żebyś bardzo starannie to schowała. Kiedy nadejdzie czas, kiedy wszystko będzie wydawało się stracone, poszukaj w gabinecie, za portretem twojej mamy. Ten klucz otworzy coś, co na zawsze zmieni wszystko dla ciebie i dla prawdy o tej rodzinie. Zapytałam, co to znaczy, ale był już bardzo zmęczony. Poprosił mnie tylko, żebym nikomu o tym nie mówiła, zwłaszcza Bożenie ani Kamilowi. Schowałam klucz na moim naszyjniku, gdzie zawsze nosiłam mały medalion mojej mamy. Następne dni były zamazaną plamą bólu i formalności. Pogrzeb był niewielki, ale wzruszający, z moimi przyjaciółmi i kilkoma kolegami taty, którzy mi towarzyszyli.
Bożena zachowywała się jak idealna wdowa, płacząc w odpowiednim momencie i przyjmując kondolencje z wyrachowaną elegancją. Kamil natomiast wydawał się bardziej zainteresowany ocenianiem wartości przedmiotów w domu niż okazywaniem szacunku mężczyźnie, który przyjął go jak syna. Pierwsze miesiące po pogrzebie upłynęły w wyczuwalnym napięciu. Bożena zaczęła wprowadzać subtelne zmiany w dworku. Przestawiała meble, zmieniała zasłony, sugerowała, że niektóre obrazy są bardzo staroświeckie. Ja starałam się zachować pokój, ale każda zmiana sprawiała wrażenie, jakby wymazywali pamięć o moich rodzicach. Kamil w międzyczasie stał się bardziej agresywny i terytorialny. Zaczął nazywać dom naszym domem, gdy rozmawiał z przyjaciółmi i nieraz słyszałam, jak Bożena rozmawiała przez telefon o planach dotyczących posiadłości. Kiedy pytałam ich bezpośrednio o te komentarze, zawsze mieli wymijające wyjaśnienia i sprawiali, że czułam się, jakbym była paranoiczką. Sytuacja stała się nie do zniesienia, gdy Bożena zaczęła sugerować mi wyprowadzkę. Jesteś już dorosłą kobietą, Julio, mówiła z uśmiechem, który nie sięgał jej oczu. Czas, żebyś założyła własne życie. Ten dom jest dla nas za duży, a Kamil potrzebuje przestrzeni, żeby się ustatkować. Ja kategorycznie odmawiałam. To był mój dom, miejsce, w którym dorastałam, gdzie były wszystkie moje wspomnienia z rodzicami. Poza tym, prawnie, miałam takie samo prawo tam być jak oni, a przynajmniej tak mi się wydawało. Napięcie osiągnęło punkt kulminacyjny w okresie świątecznym. Bożena zaprosiła swoją dalszą rodzinę bez mojej zgody, zapełniając dom obcymi ludźmi, którzy zachowywali się, jakby byli właścicielami. Kamil zamienił stary gabinet taty w swój pokój gier, instalując ogromny telewizor i wypełniając go swoimi rzeczami. Kiedy protestowałam, powiedzieli mi, że jestem dramatyczna i że muszę dostosować się do zmian. Wieczorem 31 grudnia, kiedy przygotowywałam specjalną kolację na Sylwestra w rodzinnym gronie, usłyszałam podniesione głosy w salonie. Podkradłam się cicho i usłyszałam rozmowę, która na zawsze zmieniła moją perspektywę. Jesteś pewna, że testament jest w porządku? Zapytał Kamil. Całkowicie, odpowiedziała Bożena. Mój prawnik wszystko sprawdził. Dom i wszystkie nieruchomości są na moje nazwisko jako wdowy. Julia nie ma żadnych praw do niczego. A jeśli coś znajdzie? Jeśli jej ojciec zostawił jej coś, o czym nie wiemy? Niemożliwe. Zadbałam o to, żeby podpisał wszystkie dokumenty, kiedy był pod wpływem leków i zdezorientowany. Nigdy nie pozna prawdy. Świat zatrzymał się wokół mnie. Poczułam się, jakbym dostała cios w brzuch. Nie tylko mnie okłamano, ale także zmanipulowano mojego umierającego ojca, żeby ukraść moje dziedzictwo. Łzy zaczęły spływać mi po policzkach, ale powstrzymałam je. Musiałam usłyszeć więcej. Kiedy powiemy jej, żeby się wyprowadziła? Kontynuował Kamil.
Dziś wieczorem, po kolacji, damy jej ultimatum. Albo odejdzie po dobroci, albo wezwiemy ochronę. Nie możemy już dłużej udawać, że ją tu chcemy. Wróciłam do kuchni z drżącymi nogami i złamanym sercem. Przez całą kolację musiałam udawać normalność, podczas gdy oni zachowywali się, jakby nic się nie stało. Każdy kęs smakował jak szkło w moim gardle. Każdy wymuszony uśmiech Bożeny był sztyletem w moim sercu. Kiedy skończyliśmy kolację i czekaliśmy na północ, Bożena odchrząknęła. Julio, musimy z tobą porozmawiać o czymś ważnym. Przygotowałam się na to, co wiedziałam, że nadejdzie, ale mimo to usłyszenie tych słów było druzgocące. Zdecydowałyśmy, że czas, żebyś poszukała własnego miejsca do życia. Nie możemy dłużej utrzymywać tej sytuacji. Masz czas do 15 stycznia, żeby coś znaleźć i się wyprowadzić. Co? O czym wy mówicie? To jest mój dom. Tu dorastałam. Moi rodzice. Twoich rodziców już nie ma, wtrącił Kamil okrutnie. A prawnie ten dom należy do mojej matki. Jesteś tu tylko gościem i nie jesteś już mile widziana. To nie może być prawda. Tata nigdy by... Twój ojciec był bardzo chory pod koniec, powiedziała Bożena z fałszywym współczuciem. Podjął właściwe decyzje, aby zapewnić opiekę swojej żonie. Jesteś młoda, możesz sama o siebie zadbać. Dyskusja szybko eskalowała. Żądałam dokumentów, dowodów, czegokolwiek, co usprawiedliwiałoby to, co mówili. Odmawiali, twierdząc, że nie mam prawa kwestionować decyzji mojego ojca. Sytuacja stała się tak napięta, że zaczęłam płakać, błagając, żeby dali mi przynajmniej więcej czasu. Czas na co? Zadrwił Kamil. Żeby nadal żyć z dobroczynności? Czas, żebyś zmierzyła się z rzeczywistością. Wtedy to Bożena wypowiedziała słowa, których nigdy nie zapomnę. Julio, twój ojciec wyznał mi przed śmiercią, że zawsze czuł, że jesteś ciężarem, że czuł się zmuszony dbać o ciebie ze względu na pamięć twojej matki, ale miał nadzieję, że pewnego dnia będziesz mogła sama o siebie zadbać. Cóż, ten dzień nadszedł. Ból, który wtedy poczułam, był nieopisany. Nie tylko wyrzucano mnie z mojego domu, ale także niszczono pamięć o moim ojcu, sprawiając, że wątpiłam w jego miłość do mnie. Czułam się całkowicie złamana, zdradzona przez jedyne osoby, które mi pozostały na świecie. To kłamstwo! Krzyknęłam. Tata nigdy by tego nie powiedział. A co nie? Powiedział Kamil, wyciągając telefon. Więc może powinnaś tego posłuchać. Odtworzył nagranie, które brzmiało jak głos mojego ojca, słaby i zdezorientowany, mówiący coś o byciu ciężarem i potrzebie niezależności. Moje serce zamarło. Nagranie brzmiało prawdziwie, ale coś w moim wnętrzu mówiło mi, że zostało zmanipulowane lub wyrwane z kontekstu. Teraz, kiedy znasz prawdę, kontynuowała Bożena, Mam nadzieję, że zrozumiesz, dlaczego lepiej, żebyś odeszła. Nie chcemy być okrutni, ale nie możemy dłużej udawać, że jesteś częścią tej rodziny. Nie mogłam dłużej. Łzy spływały mi po policzkach jak rzeki i czułam, że duszę się we własnym bólu. Nie mówiąc już nic więcej, pobiegłam do swojego pokoju, spakowałam kilka niezbędnych rzeczy do walizki i skierowałam się do drzwi. Dokąd idziesz? Zapytała Bożena z triumfalnym uśmiechem. Z dala od was, odpowiedziałam drżącym głosem. Pamiętaj, masz czas do 15 stycznia na odebranie reszty swoich rzeczy. Potem wszystko oddamy na cele charytatywne. Wyszłam z domu w zimnym styczniowym deszczu, czując, że mój świat się skończył. Poszłam do małego mieszkania mojej najlepszej przyjaciółki, Laury, która przyjęła mnie z otwartymi ramionami i bez zadawania pytań. Tej nocy, kiedy mnie przytulała, a ja szlochałam niepowstrzymanie, poczułam mały złoty kluczyk uciskający moją pierś. Słowa mojego ojca rozbrzmiały w mojej głowie. Kiedy nadejdzie czas, kiedy wszystko będzie wydawało się stracone, poszukaj w gabinecie za portretem twojej mamy. Przez następne dni nie mogłam myśleć o niczym innym. Klucz stał się moją jedyną nadzieją, jedynym połączeniem, które mi pozostało z ojcem. Laura całkowicie mnie wspierała, gdy wyjaśniłam jej sytuację i razem zaplanowałyśmy, jak mogłabym wrócić do dworku, żeby Bożena i Kamil się nie zorientowali. 10 stycznia, gdy oni wyszli świętować swoje nowe okoliczności w eleganckiej restauracji, Laura pomogła mi wejść do dworku. Moje ręce drżały, gdy szłam do gabinetu, teraz zamienionego w osobistą przestrzeń Kamila. Portret mojej matki nadal wisiał na ścianie, choć teraz był częściowo ukryty przez ogromny telewizor. Ostrożnie go przesunęłam i znalazłam mały sejf wbudowany w ścianę, tak dobrze ukryty, że wydawał się częścią oryginalnego projektu. Klucz pasował idealnie. W sejfie znalazłam dokumenty, które zaparły mi dech w piersiach. Był tam testament sporządzony zaledwie 2 tygodnie przed śmiercią mojego ojca, w którym zostawił mi nie tylko rodzinny dworek, ale także dodatkowe nieruchomości, o których istnieniu nie wiedziałam. Były dowody na to, że Bożena sfałszowała dokumenty, manipulując moim ojcem, gdy był pod wpływem leków przeciwbólowych. Ale najbardziej szokujący był list skierowany do mnie, napisany drżącym, ale niepowtarzalnym pismem mojego ojca. Moja droga Julio, jeśli to czytasz, to znaczy, że moje podejrzenia co do Bożeny były słuszne. Udawałem bardziej zdezorientowanego niż byłem naprawdę, żeby odkryć jej prawdziwe intencje. Wszystko, co jest moje, wszystko, co było twojej matki, jest twoje. Nigdy nie byłaś ciężarem. Jesteś moją największą dumą i światłem mojego życia.
Nagranie, które ona ma, jest fałszywe, zmontowane z rozmów na inne tematy. Walcz o to, co twoje, moje dziecko. Masz całą moją miłość i wsparcie, nawet stamtąd, gdzie teraz jestem. Łzy spływały mi po twarzy, ale tym razem były to łzy ulgi i determinacji. Mój ojciec mnie nie opuścił. Chronił mnie nawet po swojej śmierci. Drżącymi rękami sfotografowałam wszystkie dokumenty i schowałam je w teczce, którą zabrałam ze sobą. Następnego dnia stawiłam się w biurze najlepszego prawnika w mieście. Tego samego, który przez lata zajmował się sprawami prawnymi mojej rodziny. Kiedy pokazałam mu dokumenty, jego wyraz twarzy całkowicie się zmienił. Julio, to jest dowód na fałszerstwo testamentu i manipulację osobą w trudnym stanie zdrowia. Nie tylko masz prawo odzyskać swoje dziedzictwo, ale masz również podstawy do wszczęcia postępowania karnego. Następne dni były wirzem działań prawnych. Mój prawnik szybko działał, aby uzyskać nakazy sądowe zamrażające wszelkie transfery nieruchomości i pozwalające mi legalnie wrócić do mojego domu. 14 stycznia, dokładnie dzień przed ich ultimatum, stawiłam się w drzwiach dworku z moim prawnikiem i urzędnikiem sądowym. Wyraz szoku na twarzach Bożeny i Kamila, gdy mnie zobaczyli, był nieopisany. Co ty tu robisz? Zapytała Bożena nerwowo. Mówiłyśmy ci, żebym się wyniosła z mojego domu. Przerwałam z pewnością, której nie czułam od miesięcy. Ale okazuje się, że ta rozmowa będzie bardzo inna od tej, której oczekiwałyście. Mój prawnik wystąpił naprzód i przedstawił oficjalne dokumenty. Pani Bożeno, zostaje pani powiadomiona, że jest pani zamieszana w fałszerstwo testamentu i manipulację osobą w trudnym stanie zdrowia. Te dokumenty dowodzą, że Julia Kowalska jest prawowitym spadkobiercą tej nieruchomości i wszystkich innych nieruchomości zmarłego. Kolor zniknął z twarzy Bożeny. Kamil zaczął bełkotać niespójne wymówki, ale mój prawnik kontynuował. Macie 24 godziny na opuszczenie nieruchomości. Jakakolwiek próba usunięcia lub uszkodzenia mienia będzie traktowana jako dodatkowe przestępstwo. To niemożliwe, krzyknęła Bożena. Ja mam dokumenty. Dokumenty, które pani posiada, są fałszerstwami, odpowiedział mój prawnik spokojnie. Znaleźliśmy dowody na to, że zostały stworzone, gdy pan Adam Kowalski był pod wpływem leków przeciwbólowych, co czyni je prawnie nieważnymi. Bożena odwróciła się do mnie z wyrazem czystej nienawiści. To nie może się dziać. Jesteś tylko niewdzięczną dziewczyną, która na nic nie zasługuje. Ale ja nie byłam już tą samą Julią, która tygodnie temu płakała, wychodząc z tego domu. Znalazłam swoją siłę w prawdzie i w miłości mojego ojca.
Nie, odpowiedziałam stanowczym głosem. Jestem córką Adama Kowalskiego i w końcu odzyskuję to, co zawsze było moje. Kamil próbował mnie zastraszyć, zbliżając się agresywnie, ale urzędnik sądowy natychmiast stanął między nami. Panie, radzę zachować dystans. Jakakolwiek groźba lub akt zastraszania zostanie natychmiast zgłoszony. Rzeczywistość zaczęła do nich docierać. Bożena zaczęła płakać, ale nie były to łzy prawdziwego bólu, lecz frustracji i strachu przed odkryciem. Julio, proszę, błagała drżącym głosem. Możemy dojść do porozumienia. Nie musiałaś iść tak daleko. Porozumienia? Powtórzyłam z niedowierzaniem. Jak porozumienia, do którego doszłaś, manipulując moim umierającym ojcem? Jak porozumienia, do którego doszłaś, mówiąc mi, że on uważał mnie za ciężar? Ja tylko chciałam zabezpieczyć naszą przyszłość, wymamrotała. Zabezpieczyć swoją przyszłość, okradając mnie z mojej, odpowiedziałam. Ale tata był mądrzejszy niż myślałyście. Wiedział dokładnie, jakimi jesteście ludźmi. Przez następne godziny obserwowałam, jak Bożena i Kamil pakują swoje rzeczy z wyczuwalną goryczą. Próbowali zabrać niektóre przedmioty należące do mojej rodziny, ale urzędnik sądowy za każdym razem interweniował, sprawdzając z listą rodzinnych nieruchomości, którą przygotował mój prawnik. Kiedy wychodzili, Bożena zatrzymała się w drzwiach i spojrzała na mnie z mieszanką pogardy i porażki. Nie myśl, że to koniec, powiedziała jadowitym głosem. Znajdziemy sposób, żeby o to walczyć. Śmiało, odpowiedziałam spokojnie. Ale następnym razem upewnijcie się, że wasze sfałszowane dokumenty są lepsze. Te, które miałyście, były żałośnie oczywiste. Mój prawnik wyjaśnił mi, że oprócz odzyskania mojego dziedzictwa istniały solidne podstawy do pozwu cywilnego za szkody emocjonalne i finansowe, które spowodowały. Istniała również możliwość, że staną przed zarzutami karnymi o oszustwo. Tej nocy, idąc samotnie po dworku, który w końcu odzyskałam, poczułam mieszankę smutku i ulgi. Smutku z powodu straconego czasu, wierząc, że mój ojciec przestał mnie kochać, i ulgi, wiedząc, że to nigdy nie była prawda. Poszłam do gabinetu, teraz wolnego od rzeczy Kamila, i spojrzałam na portret mojej matki. Po raz pierwszy od miesięcy uśmiechnęłam się szczerze. Dziękuję, tato, szepnęłam. Dziękuję za ochronę, nawet gdy nie mogłeś tu być. Następne dni były czasem odnowy i uzdrowienia. Laura pomogła mi na nowo udekorować dom, usuwając wszystkie zmiany, które wprowadziła Bożena i przywracając mu jego pierwotne piękno. Zaczęłam też badać inne nieruchomości, które zostawił mi ojciec, w tym mały budynek mieszkalny, który generował pasywny dochód. 2 tygodnie później odebrałam telefon od mojego prawnika, informujący mnie, że Bożena i Kamil zdecydowali się nie odpowiadać na pozew cywilny, co oznaczało, że zaakceptowali swoją porażkę. Poinformował mnie również, że prokuratura zdecydowała się wszcząć postępowanie karne o fałszerstwo testamentu. Prawdopodobnie spędzą czas w więzieniu, wyjaśnił. Fałszerstwo testamentu to poważne przestępstwo, zwłaszcza gdy wiąże się z manipulacją osobą w trudnym stanie zdrowia. Chociaż część mnie czuła satysfakcję z wymierzonej sprawiedliwości, poczułam też dziwne uczucie pustki. Zemsta, której nieświadomie szukałam, nie przyniosła mi spodziewanej pełni. To, co naprawdę mnie uzdrowiło, to poznanie prawdy o miłości mojego ojca i odzyskanie mojego miejsca w świecie. Miesiąc później, porządkując osobiste papiery mojego ojca, znalazłam więcej listów, które napisał dla mnie w ostatnich dniach życia. W jednym z nich napisał coś, co głęboko mnie poruszyło. Zemsta nigdy nie przynosi prawdziwego pokoju, moje dziecko. Pokój przynosi sprawiedliwość, prawda i pamięć, że prawdziwa miłość nigdy nie umiera. Kiedy to wszystko się skończy, mam nadzieję, że znajdziesz w sobie siłę, aby wybaczyć. Nie dla nich, ale dla siebie. Te słowa skłoniły mnie do refleksji nad moją przyszłością. Odzyskałam moje dziedzictwo. Ujawniłam prawdę i wymierzyłam sprawiedliwość. Ale co dalej? Zdecydowałam się wykorzystać swoje doświadczenie, aby pomagać innym. Zaczęłam pracować jako wolontariuszka w organizacji pomagającej rodzinom, które padły ofiarą fałszerstwa testamentu. Założyłam również fundację imienia moich rodziców, która zapewniała bezpłatną pomoc prawną osobom, które nie mogły sobie pozwolić na prawników, aby bronić się przed tego typu nadużyciami. Praca dała mi odnowiony cel i pomogła mi przekształcić mój ból w coś konstruktywnego. Każda sprawa, którą pomogłam rozwiązać, przypominała mi, że moje doświadczenie, choć bolesne, miało większy sens. 6 miesięcy po procesie otrzymałam nieoczekiwany list. Był od Bożeny, napisany z więzienia, gdzie odbywała karę. W liście w końcu przyznała się do tego, co zrobiła i wyraziła coś, co mogło być prawdziwym żalem. Julio, wiem, że nie zasługuję na twoje przebaczenie, ale muszę ci powiedzieć, że żałuję tego, co zrobiłam. Twój ojciec był dobrym człowiekiem, a ty jesteś dobrą osobą. Moja chciwość i strach doprowadziły mnie do niewybaczalnych czynów. Nie oczekuję, że mi wybaczysz, ale mam nadzieję, że znajdziesz pokój. Czytałam list kilka razy, czując mieszankę emocji. Część mnie chciała go zignorować, ale słowa mojego ojca o przebaczeniu rozbrzmiewały w mojej głowie. Postanowiłam odpowiedzieć nie po to, żeby się z nią pogodzić, ale żeby ostatecznie zamknąć ten rozdział mojego życia. Bożeno, otrzymałam twój list. Chociaż nie mogę zapomnieć o tym, co zrobiłaś, postanowiłam ci wybaczyć. Nie dlatego, że na to zasługujesz, ale dlatego, że ja zasługuję na pokój. Mam nadzieję, że wykorzystasz ten czas na refleksję nad podjętymi decyzjami i znajdziesz sposób, aby się odkupić.
Wysłanie tego listu było wyzwalające. W końcu zamknęłam krąg bólu i znalazłam spokój, którego pragnął dla mnie mój ojciec. Dziś, 2 lata po tamtej strasznej nocy sylwestrowej, mieszkam w dworku, który zawsze był mój, otoczona wspomnieniami o moich rodzicach i tworząc nowe wspomnienia. Fundacja, którą założyłam, pomogła ponad 50 rodzinom odzyskać ich skradzione dziedzictwo, a moja praca wolontariacka dała mi poczucie celu, którego nigdy wcześniej nie doświadczyłam. Czasami spaceruję po ogrodach, które posadziła moja mama, teraz znów kwitnących pod moją opieką i czuję ich obecność. Klucz, który dał mi ojciec, nie tylko otworzył sejf, otworzył prawdę, moją przyszłość. A co najważniejsze, pewność, że miłość przekracza śmierć. Moja historia nie zakończyła się zemstą, lecz sprawiedliwością, rozwojem osobistym i zrozumieniem, że prawdziwe skarby to nie nieruchomości czy pieniądze, lecz prawda, miłość rodzinna i zdolność do przekształcania bólu w cel.